Dzisiaj testy łączności na szybko, antena na dachu. Nie wziąłem nano V N A, więc będę ją na oko stroił. Po prostu pamiętam mniej więcej, jak odczepy stosowałem i będę stroił skrzynką w radiu. Zobaczymy, czy Xiegu G dziewięćdziesiąt da radę. Na początek spróbuję pasmo, w którym chyba najmniejsza szansa będzie na jakieś powodzenie, ponieważ ta antena nie stroi się w osiemdziesięciu metrach, tylko w okolicy czterech megaherców. Zaraz zobaczymy, czy tu skrzynka da radę. No trochę jej to zajęło, ale chyba coś z tego będzie.
Tego waszego wlotu, proszę bardzo.
Q R P, Q R P.
Q R P proszę.
S Q siedem Stefan Ewa Q R P.
S Q siedem Stefan Ewa na Q R P piątka dziewiątka.
Dziękuję dla Ciebie. Piątka, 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 piątka.
Quebec dwa, Barbara, Ksawery, Irena, łamane Paweł. Nadaje z rezerwatu przyrody Kacze Łęgi. Kacze Łęgi S P F F dwadzieścia trzydzieści sześć. dwadzieścia trzydzieści sześć i to jest e, e, do tego jeszcze dwadzieścia, dwa punkty, przepraszam. Dwa punkty i e, literka T jak Tadeusz do dyplomu pięćdziesiąt lat gminy Stegna, ok?
Tak, dziękuję, dziękuję. S Q dwa B X I, S Q siedem Stefan Ewa. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
Dziękuję, miłego wieczoru.
S Q siedem S E, D G siedem W A. No Andrzej, u mnie to wychodzisz na pięć pięć, pięć pięć na radio Zacnek, Xiegu G dziewięćdziesiąt jeden, bo też używam takie w mobilu. No ale jest w pełni zrozumiałe i można, można być zadowolonym. No, proszę u Ciebie, S Q siedem S E, D G siedem W A.
Super, bardzo Ci dziękuję za raport. Ty u mnie wychodzisz też na pięć pięć, pięć pięć. Co ciekawe, powiem Ci, że nie stroiłem tej anteny yy, analizatorem, tylko po prostu tak ją rozsunąłem i zestroiłem skrzynką w radiu. D G siedem W A, S Q siedem S E.
S Q siedem S E, D G siedem W A, tak, dość, dość ładnie to dzisiaj leci.
S Q siedem Stefan Ewa, woła cię Stefan Paweł jeden, Barbara, Stanisław Jadwiga.
S P jeden Barbara Stanisław Jadwiga, witaj.
S Q siedem Stefan Ewa, Stefan Paweł jeden, Bożena Stefan Józef. Witaj serdecznie z raporcikiem pięć siedem, piątka siódemka.
No to może ja, Stefan Paweł dwa, Ewa, Maria, Roman.
S P dwa Ewa Maria Roman, proszę bardzo, zaraz podam Ci raport.
No, witam Cię serdecznie. S P dwa, jeszcze raz powtórzę, Stefan Paweł dwa, Ewa Maria Roman, Mirek.
To Malborka, e, to będzie charakterystyczne. E, I na pięć siedem, na pięć pięć, tak waha się e, ta wartość e, sygnału twojego.
Stefan Quebec trzy, Natalia Maria Tadeusz Woła.
S Q trzy Natalia Maria Tadeusz, S Q trzy N M T, S Q siedem Stefan Ewa, bardzo proszę.
S Q siedem Stefan Ewa, tu Stefan Quebec trzy, Natalia Maria Tadeusz. Witam Andrzej, e, witam okolice Kielc, witam stację mobilową. E, raport dla Ciebie pięć siedem, piątka siódemka, raport, fajne audio. Darek moje imię, a nadaję z miejscowości Kobylniki. Darek Q T H Kobylniki, mała miejscowość pięćdziesiąt kilometrów na południe od Poznania. S Q siedem Stefan Ewa, S Q trzy N M T.
E, no bardzo mi miło, Darku, że się odezwałeś. Powiem Ci, że super audio z Twojego radia, naprawdę rewelacja, grzmisz tutaj mocno. E, sygnał jest na sześć S-ów, a modulacja na pięć z plusem. Nie ma tego w skali, ale tutaj można ten plus śmiało dać, bo bardzo ładnie to idzie. Bardzo ładnie. S P trzy N M T, S Q siedem S E.
S Q siedem S E, S Q trzy N M T. No cieszy mnie to, cieszy opinia. E, wyśmienicie Andrzej. A czy ty, u ciebie też bardzo, bardzo fajne audio. E, słuchaj z mojej strony, bo ja już tutaj akurat e, dość chwilę słucham ciebie, także wiem, z czego nadajesz, a z jakiej anteny. E, u mnie to Yaesu F T D X tysiąc dwieście, w tej chwili około stu watów i antena trójkąt na wysokości siedmiu metrów. Także nie za wysoko, ale, ale w miarę, w miarę skutecznie.
S Q siedem Stefan Ewa Q R P.
Stefan Ewa Q R P. S Q siedem Stefan Ewa, Stefan Olga Q R P, Stefan Olga dziewięć Kalina, witaj Andrzeju, dzień dobry, piątka, dziewiątka i trzy punkty od Stefan Olga dziewięć Kalina. I ostatni Stefan Paweł sto dwadzieścia dwa, Wanda Paweł, stacja okolicznościowa, piątka, dziewiątka i kolejne pięć punktów za cyfrową.
Dziękuję, dziękuję, do usłyszenia. No i co? Udało się zrobić parę łączności. Na dwudziestce jest słabo, więc, ale to po prostu no, taka propagacja w tej chwili, raczej jej brak na tym paśmie. Więc zrobiłem jakąś łączność na osiemdziesiątce, parę łączności na czterdziestce. I tak jak wspominałem na początku, nie stroiłem anteny na V N A, tylko na oko mm, ustawiałem odczep tak, jak mniej więcej pamiętałem podczas testów tej anteny, a potem stroiłem skrzynką w radiu. Skrzynka w Xiegu G dziewięćdziesiąt bardzo dobrze sobie radzi, jak widać. No, moim zdaniem świetne radio, świetnie sobie radzi w takich sytuacjach. Można na szybko po prostu otworzyć, założyć jakąś antenę, zestroić skrzynką i robić łączności. Tutaj też widzicie ten zasilacz. Tym razem nie podłączyłem go do panela, tylko po prostu używałem wbudowanej baterii i Miałem trzy kropki pojemności, trzecia była mrugająca, w tej chwili są dwie. Więc dużo w sumie nie zużyłem, łączności mi zajęły może z dwadzieścia trzydzieści minut. Jestem zadowolony z tej anteny. Jeszcze będę ją testował podczas lepszej propagacji, ale może wtedy jakiegoś live'a zrobię. Nie wiem. Dzięki za oglądanie. Cześć.